Witam wszystkich bardzo serdecznie na mapie Dust dwa w C S G O. Ostatnie staty były równe, czyli ile razy zginąłem, tyle razy zabiłem, ale wiecie, jak to wyglądało. Double kill, klacze i te inne sprawy. Każdy C S-owy mózg już wie, jak to wyglądało. Dobra, idziemy za kaczem, coś będziemy jebać. Staramy się grać z akaczem coraz lepiej. Pistolet jest bardziej bezpieczny, bo można zawsze z niego coś postrzelać, tak? Zaś pan Akacz, wiecie, gruba pluwa, ale bardzo spowalny, nie? No teraz niepotrzebnie zmieniłem na przykład na e, Akacza, tylko mogłem zostawić sobie Glocka i z Glocka bym tam postrzelał. To troszeczkę głupio zrobiłem. To trzeba się troszeczkę czasem celować. Więc nie ma co zmieniać, warto strzelać z Glocka. Na przykład w tej chwili pójdę. A, tu nie widziałem mojego kolegi. No i ładnie to ugraliście, widzieliście? Ale za pistolety naprawdę mogą robić grę. To, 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 tak randomowo poszło, nie? Okej, um, z czego zejdziemy? Z taka wyjdziemy, bo w terrorystach będziemy grać z taka, a w C T, czyli counter-terrorist, czyli antyterrorystowie po naszemu, czyli antyterroryści. E,
Rush, guys, rush.
o! To taki aktywny widzę był.
Bomba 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 bomba.
Mm. Okej. Smoków może nam mapa pomóc, widzę, uciekać. Skrót czy co będzie? A myślicie, skrót chyba trup będzie, albo pójdę po prostu tu aktywnie. No, to tak wygląda, że oni będą tu aktywnie szli. O! Tak bardzo. Trzeba stąd iść. Pierdolę. Nie mogłem się zasikać. Znaczy to czekać. Chcę zasikać. Wiecie co? Zagrałem z P dziewięćdziesiąt. Nigdy mi z tego dobrze jakoś nie szło, więc... Czemu by... A, w ogóle widzicie, skalibrowałem celownik. Zapomniałem. Jak sobie popatrzyłem na mojego globala, to tak się dziwiłem, o co kanon, czemu mam to inne.
Come here, come here, B, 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 B. Okay, come here.
No dawaj, mam dziewięćdziesiąt, kurwa.
Plant, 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 plant.
A jak ja mam plantować? Nie, raczej. Plant, plant, plant to też dobry tekst. No, pestkuję mocno. O. No, mamy bronić, więc nie wiem, co wy wychodzicie. O, bardzo trupy idą. Bardzo, ale to bardzo. Wy idą. Kurde, dobre, nie? A, zero dwa jeden. <laughs> Prawie wyrównałem, wiecie? Trzy punkty. A, trzy punkty mi punktujesz. Dobry, dobry, dobry. Nie ma co nie ma mówić, że nie dobry. Bo ten błysk był dobry. No nie w końcu wszedł. O, terroryści nie dostali w dupę, dobra, można wychodzić. Dosyć lightowo można wchodzić. W ogóle oni są na trupie, a my idziemy tu zaplantować.
Guys, come on, ace clear.
No i sobie postrzelałem. Nic nie zabiłem niestety. A to dobrze i źle, bo na nikogo nie trafiłem, który, która osoba mogła mnie zabić, a też dobrze jest źle, bo nie zabiłem. Grenady coraz lepsze. Okej. Co z tego, że flashbango. A, clear jest. Mid jest clear. Teraz troszeczkę trzeba się skupić.
Okej. Znowu nic, nie? Mm. Nic. <clears throat> Może dałem ma taką, znaczy P dziewięć ma klątwę, że nikt do ciebie nie podejdzie. Co to tam wie? Mam dobry smoke. By chcieliście skrócić galę, to macie takiego. Duży jaki smoke. Na zastawkę wręcz. Uuu, tu jest ostra. Midy z pompami. Nie, bo nas posprzątają od razu. Okej. A, obiłem jeszcze. No. O, rosną cztery punkty. Yeah! O, flashbang ja sobie zebrałem. Widzicie, warto chodzić też po zwłokach, bo możecie co znaleźć? Granaty, które wam po prostu obniżą koszt waszego pełnego eku. Więc też to jest warto. A ja w tej chwili mam flashbanga. No, przez przypadek upuszczony ten smoke. No, trochę pogorszył. Ja nic nie mogę zrobić. Czym akacz? Czym jaka, że daleki nie daje rady, nie? Flashy trochę nieudany widzę. Ostro pilnuje.
Okej, mamy clear. A. Okej. Gówno mogę zrobić. Trupy mogą iść. Wow, tu jest jeszcze jeden. Jest tu. Okej. Tu. Myślałem, że jest na gali. Mój błąd. Lol. Ładnie ugrał.
One dead is here. Is here.
Chyba na mnie się wkurzają, czy na co, o co chodzi? A, spoko. No ja, ja nie miałem prawa, no. Przy koledzy. No tego też nie banujcie, nie ma sensu. Chłopak nie miał dnia. Bywa. Z takiego czegoś się nie daje reporta. A kurwa, myślałem, że głowa nie siadła. Uuu, najdzik we mnie. No ja pierdolę. Za gówno. Ten kałach. Nic nie się nie da. Jeszcze zebrałem, nie?
Rush.
No, ładnie. Putin na Beszem porobił grę. Ale ja w tym meczu nie mam nic. Tak. Już nie wiem, czemu oni się wkurzali.
A pierdolę, nie? Nigdy się nie ustawiać na pozycjach takich. Chyba nigdy. E, sorry. Trochę za bardzo poleciałem moim duszkiem, pamiętuszkiem.
Uh, rotate.
Zobaczmy. Mam przy bombie. Ja miałem bombę? Nie, ja nie miałem bomby. Jakbym miał bombę, to takiego bym czegoś pewnie nie mówił. O! No to pan powinien. Kosa! Ja bym tutaj robił kosy nawet. Było easy do zrobienia. Ja bym nawet kosą chciał. Ale pewnie temu można byłoby też fajną kosę zrobić. Może ktoś by się pokusił. Nie. Ha, zabity, ale zabity, okej. No kurna, nic nie wejdzie, nie? Jak na złość. Trzy razy obiłem i nic. No, takie gówno. Może się... Kurwa. No, zbugowałem się na aucie. Git. Tam to ja bym się nie ustawił, nie?
Last guys on B.
Mm. No, ja mogłem zbejtować. What? Dobra. Udało się, nie? Ja mam bombę na ostatniej rundzie. Dla nas. No ciekawe. Ciekawe. I wynik też jest dość imponujący. No nie mój. Chociaż jeden trzy trzy. W sumie jest da plus, plus rate. Ale ten plus rate taki dość easy. Myślałem, że taki idealny będzie. To by był git. No a możemy wbijać? Mm, M S G trzy.
Się wydawała, bo mam plecy. A ja pierdolę. Gówno mogę zrobić, nie? A ja pierdolę. Ech. Prawie. Ech. Brakło chyba z jednego strzału. Kurwa. Nie miałem jak utargować, sorry bracie. Sorry rodowi muzu muzułmanianie, nie dałem rady. Czy Arabianie, czy kurna zamachowcy. A ja. No nie pykło. Ten flash nie był najlepszy. Jaka rage. Okej, po prostu jest dobry shot. To tyle. Idzie, idę pomóż. Ja, z boku. A, oni to jeszcze odrobiają. To jeszcze nie jest taki koniec. Trzeba się wspiąć i kurna coś zrobić, bo są te staty już trochę gorsze niż poprzednie. No to znaczy, że będzie jakiś wielki przełom. Może się w końcu coś uda. A akacz mi, jak widzicie, trochę słabo siada. A tu mogłem wytargować właśnie z tym. Było, było blisko. No tutaj ładny movement był. Ale no niestety nie wyszło. Dobra. Dalej hajsy na to, no to kurna trzeba brać. Tak. Dobra. Próbujemy może tym razem z Glowka otworzyć. Wiecie co, na Glocku chyba się szybciej chodzi, a jest bardziej bezpiecznie. Tak myślę. Czy to jest prawda, czy kłamstwo? Nie wiem. Okej. Dobra, żeby wziąć kałaszka, myślę. Myślę, że bym wziął kałaszka.
W końcu siadło. Gówno, nic nie widziałem. Eee, dobry flash. Nie wiem, czy będzie był kapa. A, pięć siedem, to się teraz zrobiłem, się przy tym się skończy, kurwa. Tak byśmy nie chcieli. Ja pierdolę. Te, te po prostu flesze, muszę się nauczyć do nich wracać. Tutaj tego trochę. Tam trochę nie wyszło, nie? No kurwa. Chyba mi jakąś skórę.
What the fuck? Hey guy, move.
A, gówno. Come on, come on, ja ci kurwa zaraz zrobię. Powinienem tam stać. Pilnowałem dobrze pleców, tak to się zginąłem. Klon wjebany bajter. Eee. No i skończy się na tym. To jest G W P. Jak zawsze. No tutaj. Chyba ugrasz ty. <laughs> Dobra. Znowu mam pozamiatane. Nie słuchajcie na drugi raz gości. To było za... za... Moim zdaniem, że poszłem za klątwem, fuck! Nigdy więcej za nim nie iść. Nigdy więcej za klątwem.
Кто нуб? Вы нубы, да, я не спорю.
Też niezły.
Ja pierdolę. A W P. A W P! A W P! A W P. Pamiętajcie, jak jest A W P, skakajcie. Kurwa, jak ja mogłem zobaczyć, że to jest A W P. Może tego, że nie wychylał już tak. A to jest A W P. Pan A W P. Gdzie jest pan A W P jeszcze? Gdzie jest pan wypie... A tu jest pan wypie... A nie, to jest Famasił. Famasia bym zrobił. No, dobra. A W P. Digl, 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 digl. Pięknie. Dobry. Kurwa. Kurwa. Ej, bo my to jeszcze przejebiemy. Epickie, epickie przejebanie. Kurde. Tak się nie robi.
Yes. Do it.
Nie, tak się nie robi.
Yes, good.
Shut up, not you, man.
Easy! Easy, good.
Yes, normal.
Easy, bow!
Wake up, the casual.
Тудысь, тудысь!
Wake up.
Wake up.
Pęk.
Go B, ребята, go B. Они, сука, все на Б. На, тут.
Chujowy taki coś. Nie znajdę. O kurwa. No i przejebiemy to chyba.
Na szczęście dałeś, nie?
Вот и easy G G.
Ja pierdolę, nie?
Вот и G G easy.
Wygrali.
Я ж
osiemdziesiąt. Nie, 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 nie.
Ты даже не заслуживаешь на уничтожить. Пиздец, просто шестьсот тридцать два три. Все, Беркуты не самый топовый. Все, напишите свои звания в комментариях.
Kurwa mać zajebana w dupę, przegrałem. Dobra, zamknijcie się, ja was wymutuję.
Жест, сука, fucking noobs.
Do widzenia, moi mili. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Ты как глобал, блядь, я хуй сосать только можно.
Na razie, cześć, może mnie nie było słychać. Do zobaczenia, na razie, cześć. Do usłyszenia, pa.